Witam was bardzo serdecznie w jednym odcinku z Graveyard Keeper. Odcinek zaczynamy, tak jak mówiłem, od y, astrologa, tak? Mamy ten kwas. Yy, także dam ci go. Proszę bardzo, bo to kwas powinno być go na sto. Zadanie wykonane. Mamy już chyba wszystko złożone, żeby rozkleić tę stronnicę. Chwileczkę, młody człowieku. Odrobina kwasu. Młodym się ciągle spieszy, ale właściwie dokąd? Nic przed nami nie ma. No, ja chcę stąd uciec ogólnie, mordeczko. Delikatnie rozszczepić kartki. Już prawie, haha, wciąż mam do tego rękę. Kurwa, na deszczu to świetny pomysł. Przeczytajmy, co jest napisane. No, na deszczu. Tutaj mamy trzy części lufy, co? Naszyjnik z szafirem, złoty kątomierz i nieskończony notatnik. Brzmi ma nieskończony notatnik. Hmm, chyba wiem, skąd wziąć naszyjnik i złoty kątomierz. Gdy byłem chwilkę na chwilkę na, chwilkę <laughs> na stronie jest coś jeszcze. Z przyjacielem <clears throat> koło latarni. Muszę mu powiedzieć, Esmeralda jest w ciąży, jego dziecko. Jeśli mam dostać teraz wylewu, mam dziecko. Mogę mieć dziecko. Kurde. Niesamowite, po prostu nie do wiary. A co z naszyjnikiem i... Mówiłeś coś o naszyjniku i złotym kątomierzu. Tak, tak, wszystko jest powiązane, przeciwne. Być może dziecko, oczywiście teraz musi mieć ze dwadzieścia lat, ale jednak. Rozmawialiśmy o naszyjniku i złotym kątomierzu, no właśnie. Młody człowieku, mi powiedz, musisz... Tak, tak, wiem dokładnie, gdzie możesz znaleźć złoty kątomierz. Pomóż mi tylko dowiedzieć się, co się stało z Esmeraldą i jej naszym dzieckiem. Dobrze, pomogę. Ech, no, jak wy sobie radziliście z czymkolwiek wcześniej. Właśnie od czego zacząć? Esmeralda przybyła tu z taborem cygańskim przez północną przełęcz. O to ja to tam byłem. No dobra. Nie mogę odjechać, bo przełęcz się zawaliła. No co za ciota. No wciąż mają niewielkie obozowisko nieopodal górskiego fortu na północ od wioski. Okej. Powinieneś się tam udać i porozmawiać z jej bratem. Jest teraz zapewne po śmierci ojca cygańskim baronem. Ja tam byłem. To ja tam pójdę. Okej. Ale za chwilę. Eee... No właśnie, jeśli się nie mylę, to pracowałeś dla uniwersytetu. Tak, to były piękne dni. Eee, co? Moje życie miało wtedy chyba nawet znaczenie. No nie. Ale teraz nic nie ma, nic mnie już nie wzrusza. Wiedziałem. Wiedziałem dość. Wiedzieć, że nigdy nie będę wiedział dość. Poza tym zasady narzucone przez inkwizycję stały się nie do zniesienia. W końcu więc zrezygnowałem.
Masz tam może jeszcze kontakty? Potrzebna jest mi pewna książka. Necronomicon. Och, młody człowieku, zabrałem ją ze sobą. Nikogo nie interesują te bzdety o magii. Postanowiłem więc ją oddać przyjacielowi. Nie umie czytać, podobają mu się obrazki. Gdzie teraz jest twój przyjaciel? Tutaj, haha. Tarnik. O. To daj mi, dobra, Tarnik, dawaj mi ten Necronomicon. Mordeczko. Cześć, masz jeszcze tę książkę, którą dał ci astrolog? Tak, to duża, gruba książka, ma brzydkie obrazki. Używam jej jako... Daj mi ją! No właśnie. Zrobiłem już nową nogę, więc czemu nie, ale to duża, gruba książka, sądząc po obrazkach, musi być bardzo ciekawa. Ale wymienię ją za trochę pędraków. O, serio za pięć? Dobra, frajer jesteś. Dawaj mi ją, czekaj, mam te pędraki, tylko nie przy sobie. Yy... Dobra, okej, no to spoko. Yy, pierwsze też odniosę też parę rzeczy, bo trochę tego mam i no niepotrzebne mi obecnie. Także zostawimy to. Pędraki weźmiemy. Chciał pięć, prawda? Pięć chciał, dobra. Piszemy to jeszcze? Dobra, mordeczko. Yy... Masz. No dobry deal, okej. No i spoko, czyli dał mi ten Necronomicon. No spoko, dobra. No i dobra, no i mamy ten Necronomicon, spoko, dobrze poszło. Mm. Teraz tak, teraz tak. Yy, no powinniśmy porozmawiać z tą typeczką. Tak mi się wydaje. Um, to odnośnie, wiecie, to, no to jest z tymi cyganami. Ale to może pójdziemy od martwego konia, będzie szybciej, tak mi się wydaje. Dobra, jesteśmy już na miejscu. Ehm, cygański baron. Jeśli szukasz kogoś, kto odczyta ci przyszłość z ręki, lepiej idź do miasta. Wszyscy robią co mogą, żeby zrobić choć, choć trochę na kawałek chleba. Ale nie, nie, nie. Eee, bo to pachnie tak smakowicie. Cudownie, przyznasz to kebab. Uuu, to stary rodzinny przepis. Przynieś mi kebab, nauczyć się go przyrządzać. O, mam nowe zadanie w ogóle. Eee, cztery takie filety. Hmm. No dobra, ale poczekaj. Jeśli chodzi o Esmeraldę, możesz powiedzieć mi coś o swojej siostrze Esmeraldzie? Gdzie ona teraz jest? O, należy do świty Inkwizytora. Wiesz, powiem ci o swojej siostrze, ale pod jednym warunkiem. Strażnicy Inkwizytora schwytali jedną z przyjaciółek. Wciąż czeka na swoją rozprawę, może więc jeszcze zostanie uwolniona. Poproś swojego przyjaciela Lorda Inkwizytora, by ją uwolnił, a powiedzieć wszystko, co wiem. W sensie kogo?
To nie jest mój przyjaciel, ale spróbuję pomóc. Kogo? Kto jest Lord Inquisitor? Kto to kuźwa jest Lord Inquisitor? Kto to jest? Halo. O mój Boże. To nie wygląda dobrze. Cztery filety. Nawet nie wiem, czy mogę na taki poziom w ogóle, wiecie, smażyć nawet te ryby, nie? Yy. Niby mogę, no to musiałbym leszcze zrobić. Dobra, to nie jest nic trudnego chyba z tego, co widziałem. Dobra. Mm. Kto to jest kuźwa Lord Inquisitor? Dobra, mniejsza z tym, zrobimy save'ika na razie. A, już wiem, już mi się przypomniało, to jest ten, o kurczę, to jest ten cieć, yy, co jest w tym dniu, no właśnie tym jakby mężczyzny, że tak to ujmę. Yy, I on jest tym, właśnie tym, tym środkiem, co pali wiedźmy, on się, on jest tym inkwizytorem. I już mi się przypomniało, dobra. Big Brain, Big Brain, już mi się przypomniało, tak, on był inkwizytorem, tak, tak, tak. O kurczę, to z nim tak szybko nie pogadam. Yy, dobra, ryby mogę połowić. Ale pokażę też jeszcze jedną rzecz, tylko to za chwilkę, bo muszę sobie coś przypomnieć, mianowicie um, a tego tutaj nie mam, bo jest to oczywiście um, jest oczywiście w kopalni, patrzcie to. Ogarnąłem, jak te zombiaki już działają, na całe szczęście, weźmiemy też to drewno. Mianowicie, ogarnąłem, jak te zombiaki działają. O, i nawet oni sami przynoszą żelazo chyba. Tak. <gasps> No właśnie, bo no teraz nie będę tego pokazywał, bo jeżeli właśnie tutaj zrobiłem właśnie w kopalni bardzo dużo, bo tak, zrobiłem te, a, to się nazywa, dajcie mi sekundkę, troszkę to jest rozbudowałem, to się nazywa kamieniołom i jeżeli w tym kamieniołomie jakby damy, położymy zombiaka, czyli weźmiemy go na, na bary i położymy tutaj, to zombiak zacznie pracować. No, tak to działa. Jeszcze mam jednego zombiaka tego w tym, w tych jaskiniach, więc jego też myślę, że popracujemy nad nim. Ale to za chwilę może. E, wróćmy do ukochanego domu póki co. E, no i też żelazo będą kopać, także też spoczko. E, tym się zajmują. E, tam kilka tych kamieniołomów zrobiłem, trochę to rozruszałem, nauczyłem się pracować z tymi zombiakami, więc to jest spoko. Mam jeszcze jednego zombiaka, czy nawet dwóch nie mam na pewno, ale jeszcze jednego mam. I też odkryłem, jeżeli dobrze pamiętam, jak te zombiaki w ogóle robić, więc to też jest dla mnie dobre.
Ehm, ale teraz za chwilkę się tym pokażę, co tam dalej jest. Ehm, nie wiem w ogóle, o co chodzi. Mam tu już <laughs> w kościele. Co tam, mordo? Chcesz się spowiadać? Kurczę ten. Nie wiem, dobra, mniejsza. Zrobimy oczywiście tradycyjnie rytuał. Jak co niedzielę <laughs> nazwijmy, co może będzie się chciał wyspowiadać czy coś. Ale kurde, jakiś wieśniak w ogóle. Więc nie wiem, o co chodzi. Myślałem, że nikt nie przyjdzie, tak szczerze. Dobra, mamy coś o błogosławieństwo, strata tata, o, czary. <laughs> Dobra. Beka beką. Ale trzeba będzie też w końcu ruszyć z jakimiś, no, tymi dalszymi modlitwami, bo no, tak by wypadało. Żeby dostać więcej pieniędzy za to, rzecz jasna. Um, no dobra, dawać dodatki jeszcze. Też nie wiem, co on zrobił, serio. Tak mało! Chcę dawać więcej. Co on tu robi? trzysta siedemdziesiąt sześć. No dobra, zawsze coś. Co ty tu robisz? Ten gość, ten gość jest dziwny. No ale dobra, no niech będzie. E, ulepszenie kościoła? No nie, jeszcze nie jestem gotów, bo mam czternaście. No trzeba będzie zaraz pomyśleć o tym ulepszeniu kościoła. Mm. No tak, z tym ziutkiem nie pogadam. Yy, ogólnie też właśnie, jak, jak to zrobić? Potrzebuję tak, potrzebuję krwi dużo, dziewięć, no może dziewięć już nie będę potrzebował. Bo nie mam tego napoju w sumie. Nie mam trupów. Dobra, weźmiemy pięć tej krwi na razie. Myślę, że tyle mi wystarczy. E, pójdziemy do ukochanego domu. Mhm. E, teraz tak. Będą potrzebne mi, co mnie zdziwiło bardzo, odpady rolne. Tak, odpady rolne będą mi potrzebne. Dajmy dziewięćdziesiąt dwa. Konkretnie, yy, robi to się w taki sposób, patrzcie. Zombiaka mogę normalnie, jak tak, mogę kliknąć wykonaj, co nie? Ale jeżeli zrobię tak i nacisnę przycisk umieść, to wtedy zombiak się robi taki i na przykład mogę kazać mu marchew zrobić i on to robi. I on ma dużą wydajność pracy, piętnaście procent, ma dużo tych czaszek. No. Także spoko, niech se to yy, no, robi.
Eee, no i dobra, no. Stałe rzeczy to już my też sami zasadzimy, powiedzmy. Kapusta jakaś. To oczywiście, tutaj to. I na razie to, w, no nie, jeszcze to możemy. Burak i to kapusta. <clears throat> Zresztą możemy zasadzić. Um, dodatkowo też wiem, jak zrobić tak to na zombiaka. Mianowicie tak, jeżeli dobrze pamiętam. Um, tylko że najpierw pójdziemy się wy, wymienić z tym ee, rolnikiem, wiecie? Najpierw tego rolnika, potem wam to pokażę. <clears throat> W ogóle też zrobiłem tę fabrykę skrzynek, jestem ciekaw, jak to zadziała. Pracujemy nad tym. Okay, spuszczamy to w dół. <laughs> No i co? Aha. No i co? Gdzie to niby jest? To poszło do tego ziutka, czy tu mnie na dół do piwnicy? Się zastanawiam. Aha, to jest tutaj, no to trochę bez sensu, że to jest tu, no bo tak muszę zabrać i pójść z tym tutaj, nie? Um, Okej, no. Na razie nic się nie. Może miałem tu w ogóle jakiś błąd ostatnio, że to miałem zajebiście dużo tej sławy, nie wiem czemu. No ale dobra, mniejsza z tym, no gościa i tak już nie ma. No dostarczyłem mu jakąś skrzynię, więc mam nadzieję, że te piętnaście dostanę, tak? Z taką skrzynią to jest spoko deal w sumie. O, siemka, mordeczko. Będziesz mi bardzo potrzebny. Yy, ale to za chwilkę. Gdyż po pierwsze pójdziemy się, jeszcze się przespać na szybkości. Dobra, także jesteśmy u tego ziutka. No i mam ten Necronomicon dla ciebie. Proszę bardzo. Twoja książka, żmiju. Nie dziwne, jesteś człowiekiem o niezwykłych umiejętnościach. W dodatku jesteś nieśmiertelny. Życie nie jest sprawiedliwe. Dawaj mi tę książkę. O, rany, rytuał jest bardziej skomplikowany niż sądziłem. Lęk w sercach, fontanna krwi, konwergencja grzechu. Nigdy dokończę tego rytuału, nigdy go nie ujrzał. Nie podawaj się, też mam bardzo trudne zadanie, wiem jak to jest. Musisz tylko wierzyć w siebie, wszystko w twoich rękach, on trener osobisty. Jesteś niebezpieczny, pozbawiony skrupułów łotrzykiem. To została odpowiedź na to, jeśli nie ty. Ma rację, jak ktoś ma rację.
Ale w tym wypadku przydałaby mi się jednak pomoc. Przysługa za przysługę, rozumiesz? Ehm... No właśnie, jak mogę pomóc? Brzmi to rozsądnie. Przede wszystkim musimy przygotować się do rytuału. Musimy być... Musi być tak strasznie jak w moim dawnym sierocińcu, haha. Hehehe. Się śmieję, mój sobie nie drżeć z przerażenia. Ale, kom, ale komu ja to mówię? Haha, przecież wspaniale udekorować swój kościół. Mroczny krzyk, krzyk przychodzą mi na myśl co wspomnieniom. Fontanny krwi. Eee... Okej. Okay. Nie zupełnie takiego coś wymyślam. Dwadzieścia! Oh man. Ale nieskończony notatnik, no. Złożyłem, że nieskończony notatnik. Potrzebuję go do czegoś bardzo ważnego. Potrzebuję go do, do własnego rytuału wrócić do swojej kochanej. Całkiem dobrze cię rozumiem, może nawet lepiej niż sądzisz. Dlatego jedyne, co zostało z mojego dzieciństwa, do własności. Wyciągnąłem mnie z tego płonącego domu, trzymałem go z całej siły w rękach. Bardzo wiele dla mnie znaczy. Strony notatnika nigdy się nie kończą, a zapisuję w nim wszystko. Wiele z nich było już zapisane, gdy zaczynałem. Zawsze zastanawiam, o czym były te wszystkie notatki, czy ci, którzy je pisali, byli szczęśliwi. Okej, czyli jeśli rytuał się powiedzie... Kurde, tylko że... Okej, no to mi da dwadzieścia, potem... Kurczę, tylko że... Oh man. O kurcze pieczone, czaszki i to tylko daje jeden... Krzyżowany szkielet, o Jezus Maria. Nie no, te czaszki w kolumnie, te, te czaszki w ścianie to jest skam totalny. Fontanna krwi, Boże kochane, jakie to jest drogie. Eee, o, trochę będę miał z tym roboty, no nie powiem, że nie. Ja pierdzielę. Dynia poziom srebrny, no dobra, no. Dynia poziom srebrny, ja pierniczę. W sumie mam, no, coś tam mógłbym teoretycznie teraz porobić, ale dobra, na razie się tym nie zajmiemy. Oj, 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 troszkę to mi zajmie tego wszystkiego, tak tam widziałem. Ja pierniczę, no ale dobra, ale nic. Pójdziemy się z tym przespać, zapiszemy to sobie. Mm, Dobra, teraz w ogóle idziemy na to wzgórze wiedźm, bo musimy wiedzieć właśnie co z tą y, Esmeraldą, tak? <laughs> Śmieszne to trochę imię, bo Godlewska. Um, no, siema, mordeczko. O nie! No nie gadaj, że to mi się nie zapisało, ta rozmowa z tym.
O nie, nie zapisało mi to się. Ja pierdzielę. Dobra, musimy iść do, do miasta. Boże. O man, nie zapisało mi się to, nie wiem czemu. Ja pierniczę. Dobra, idziemy tam jeszcze raz i idziemy z nim gadać. Nie no, no jak? No cały czas mam to. Kurczę, no to czemu z tym inkwizytorem nie mogę gadać? Może te ulotki muszę mu przynieść. Kurczę, jest to możliwe, że te ulotki najpierw muszę mu przynieść. Czekajcie, wróćmy do tego domu, pójdźmy tam jeszcze raz. I się dowiedzmy. Kurczę, jest cała szansa, że tego, że te ulotki najpierw muszę mu przynieść. Ja pierniczę. O, o, czekajcie, coś tu odblokowałem. Hej, przestańcie się przekradać, czuję się ostrzeżony. Tylko sobie spaceruję. O co tu chodzi? Nie ma tu na co patrzeć. Oho. W takim razie co tu robisz? W ogóle randomowo się ten dialog włączył. To pułapka. It's a trap. O, o, to, to źle zabrzmiało. Może to nie jest spec, ale nie wygląda to jak zasadzka. O co tu chodzi? No, i miał zły sen o tym portalu wyznawcach kultu. Czekamy tu teraz na wyznawców kultu. Jakiego kultu? Złego kultu. Z całą pewnością związanego z wiedźmami. Oho. Tom, pomóż mi. O wiedźmowo-kultowe łajdaki chcą zabić naszego ukochanego króla. A jeśli wygrają, hmm, obalą wielką inkwizycję. Tak, tak, a my stracimy pracę. A może ty należysz do kultu? Nie, właśnie, jestem grabarzem. Nie przyjrzę się piedestał, dopóki tu są. Eee, no jak mam to niby zrobić? O, man. Gdzie jest ten inkwizytor? Mogę? O właśnie, bo strażnicy pilnują portalu. Mój panie, czy sądzisz, że strażnicy tu na wzgórzu są naprawdę niezbędni? Nie wiem, ale w mieście aż huczy plotek, którzy pragną zdobyć zakazaną wiedzę. Przeklęci heretycy ostatnim razem ich mroczne rytuały doprowadziły do wielkiego wybuchu. Co to jest ten wielki wybuch w ogóle? Lepiej zachować jak największą ostrożność. Mogę zaopiekować się względem, dawałbym znać, gdyby ktoś się tutaj kręcił. Stojący tu nie w zasadzce strażnicy są widoczni z kilometra. Hmm, masz rację, ale czy jesteś godzien takiego świętego zaufania? Um, nie wiem. Kurde! Ulotki muszę ci przynieść. O! No dobra, no to nic nie załatwię z tobą. Dobra, no nic, trudno. Mam w ogóle trupka. Yy, także jak się prześpię, to wam pokażę, jak się spala, bo nie pokazywałem tego na odcinku jeszcze, w sumie czemu nie. W ogóle teraz mam ciała jeden na trzy. Ym, ciało oczywiście jest tutaj, bez zmian. Ale na przykład mogę na przykład położyć tutaj na tych stołach, żeby ono tak leżało. O, czemu nie? <laughs> I tak se leży. No, ale nie no, y, oczywiście zabierzemy z tego ciała wszystko, co się da. Zwłaszcza krew, zwłaszcza kości, zwłaszcza czaszki, zwłaszcza mięso, bo to jest najbardziej cenne. No to tak ciało to tak pójdzie na spalenie, więc jakby to i tak nie ma znaczenia. Wszystko bierzemy, wszystko, wszystko.
To, to, to i tak ciało pójdzie na spalenie. Więc to nie ma znaczenia, co z tym ciałem się stanie. Yy, skóra też, wszystko, jak mówiłem, wszystko, wszystko. Mózg. Serce. I jelitka. Wszystko. <laughs> Sakra. Dobra, bierzemy te zwłoki, <laughs> właściwie co z nich zostało. Um, I teraz tak. Trup wygląda w taki sposób, że bierzemy go tutaj. Budujemy... A, miejsce spalania zwłok, którego... A, zapomniałem, że to jest nie y, osiem o pół, tylko osiem polano. Dobrze, przepraszam, się pomyliłem akurat. Nic się nie stało. Y, odstawimy jeszcze te rzeczy w międzyczasie w sumie. Już tutaj jesteśmy. Y, pamiętajcie, osiem polano. Y, no i dobra, no i budujemy miejsce spalania zwłok, na przykład y, tutaj. Y, bierzemy naszego umarlaka, kład-, a musimy wbudować oczywiście to jeszcze. Y, bierzemy naszego umarlaka, kładziemy, no i podpalamy. <laughs> No i, no i tak to wygląda, no. Mm, zjemy jeszcze te wszystkie mm, porzeczki. Dobra. Czekamy, aż to się spali. Yy, I usuniemy taką jedną rzecz. Mianowicie, yy, może w celu przyspieszenia tego pójdziemy się przespać w sumie, bo trochę przyspieszy proces, tak mi się wydaje. Yy, w ogóle też odeślemy od razu dwa pudełka z towarami z dotyczącymi, yy, że jedno pudełko na razie dotyczące właśnie tych dzbanków, także proszę bardzo, odsyłamy je na dół. Yy, pokażę wam te zwłoki, myślę, że w tym miejscu będziemy mogli ten odcinek zakończyć. Chociaż nie, pójdziemy jeszcze... Yy, Okej, wiesz, on to zrobił już, zaraz zobaczymy, jak to wygląda. To jeszcze raz robię. Um. No dobra, no i co mam z tym zrobić? <clears throat> Kurczę, no co, no i co mam z tą zombiaku zrobić?
Noż, kurwa, co tu mam z... Nie no, nie wierzę w to, no. Nie, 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 poczekaj, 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 bo aż zgubiałem teraz. Co tu mam zrobić do cholery jasnej? Ja pierdzielę, no. Nie wiem, co mam dalej to robić, taki jest problem. Poczekajcie, ja to zrobię z save'ika, bo... Dobra, ogólnie odkryłem, że to trzeba prawdopodobnie po prostu położyć um, pieniek. I wydaje mi się, że w ten sposób mamy to już załatwione i w ten sposób ten ząbek pójdzie to odłożyć. Tak mi się wydaje. Wziął to? Odłożył to, czy nie? Chyba tak. Automatycznie tak działa? O, zajebiście. Tylko że mam z tego dwadzieścia nasion marchwi, dwadzieścia sześć, czy to jest Stonks? Nie wiem. W sumie jak na to patrzę, w sumie tak, jest to w miarę opłacalne. Jakbym jeszcze nawozy miał. No tak, jest dosyć opłacalne, jest to opłacalne. Nie będę że nie. Yy... Dobra, no to rób marchew w tym czasie. Dobra, to sobie weźmiemy. Ym... No i dobra, w zasadzie możemy odcinku zakończyć, bo tam mi przyjdzie jeszcze jedno ciałko, ile mi już nie przyszło, bo nie zapisało się. Um, ale teraz to już nic więcej nie zrobię, także cóż. W tym odcinku na tyle, że ja wam bardzo dziękuję za oglądanie. Yy, mam nadzieję, że wam się oczywiście podobało. Jeżeli zostawcie kciuka w górę. Trzymajcie się, na razie, pa, pa. Cześć.